Siemaneczko, witajcie na moim kanale, a dzisiaj moja koleżanka prosiła o to, żebym zrobiła dom, y, ta, taki świąteczny dom trzy, y, dla trzech osób, więc z, zrobimy to właśnie specjalnie dla niej. Pozdrawiam, oczywiście pozdrawiam Nikolę, więc... I pozdrawiam wszystkie moje przyjaciółki i wszystkie moje koleżanki, one wiedzą, o które chodzi, więc tak, y, tutaj sobie otworzymy i usuniemy najpierw wszystkie meble, które tutaj są, bo mi się jakby one tutaj nie przydadzą. To ma być świąteczny domek, a nie jakieś takie cośki. Więc tutaj tak, ten, tutaj coś jeszcze jest, dobra. To usuniemy, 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 ok. Więc tutaj damy takie coś, damy, tutaj damy, gdzie to jest ten taki typowy śnieżek. O tutaj, dobra. Tutaj. I damy taką choineczkę, która wygląda, jakby była tutaj właśnie z tego śnieżku, śniegu. I zakryjemy tutaj, to spróbujemy jakoś zakryć. Tutaj damy to i po prostu, po prostu postaram się to jakoś zakryć, żeby nie było tego widać. Więc tutaj mamy już wejście zrobione, tutaj będzie wejście. I podłogi. Podłoga, ja bym dała tą taką fajną, tą bym dała. Ogólnie tutaj. Tak i tak. Dla trzech osób miało być. To dobrze, tu będzie sa- tutaj będzie salon, gdzie teraz pokazuję. Tutaj będzie yy, pokój, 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 pokój. No dobrze, tutaj będzie pokój rodziców. Nie, tutaj będzie pokój rodziców, tutaj coś zrobimy. I tutaj, i tutaj będzie ten łazienka. Dobra. I tutaj damy też świąteczne, świąteczne, świąteczne takie cośki. <laughs> e, hmm. Okej, spoko. To damy do, do ten, nie do łazienki, co ja mówię. E, nie, to nie. To może? I to. Nie. <laughs> Nie jestem zdecydowana. Dobra, tak może być. E, do łazienki. Do łazienki dałabym po prostu takie, o takie. Trochę są, są świąteczne. Tak tutaj już jesteśmy przy tej łazience, to skończymy tą łazienkę. Jak dla trzech osób, to ja bym dała prysznic ogólnie. Jakiś taki ładny nawet ten prysznic. Dobra, ten daj, daj, damy. Dobra. Yy, kibelek. Ten zwykły kibelek po prostu, bo jest taki najlepszy ogólnie. Tutaj tak.
Przypominam Wam też o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo lecimy po dwa tysiące subskrypcji. Tutaj damy kosz, bo w moim domu zapomniałam dać kosza. I daję takie papierki do kibla. Okej, nie, to jest takie małe, ja chcę takie... O to, dobra, to damy. I prezencik. I kulka. Okej. Tutaj mamy łazienkę skończoną. A jeszcze dywanik. O dywaniku bym zapomniała. Łazienkę mamy skończoną. Oficjalnie skończoną. Łazienka. To teraz zaczynamy kuchnię. Damy tą świąteczną lodóweczkę. Dobra. Damy jeszcze to. Okej. Damy też stół na Wigilię. Nie, nie to, nie to, nie to. Ten. Duży, ale jest ładny. To najważniejsze, że duży i ładny. Damy trochę więcej tych ogólnie krzesełek niż jest członków rodziny, dlatego po prostu yy, na Wigilię się po prostu, żeby wszyscy się po prostu pomieścili. Czemu ja cały czas mówię po prostu? Nie wiem. Damy jeszcze to siedzonko, jakby były małe dziecko. I nie wiem, gdzie to było. Tutaj chyba to było. To damy chyba. Nie, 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 nie. Może... Hmm. Też wiecie co? A nie, dobra, wszystko jest w porządku. Tutaj były. Okej. I tego lizaczka bym tutaj do... Może nie. A może choinkę? Nie no, pogięło mnie chyba coś. Chociaż... Nie no, dwie choinki. Znaczy dwie choinki to na polu to ok, ale... Tu. I jeszcze do tego to. Dobra. Może być. Mam nadzieję, że Nicole się podoba. Jeśli moje przyjaciółki lub koleżanki chcecie jeszcze jakieś inne, lub widzowie nawet chcą jakieś inne domki, to piszcie koniecznie w komentarzach, a ja na pewno, na pewno chciałabym je zrobić. I będę chcieć, bo ja kocham robić takie domki, sprawia mi to przyjemność po prostu, nawet jeśli mi to nie wychodzi. Damy kominek oczywiście. Jest tutaj, tutaj. Dobra. Kominek, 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 kominek. O nie, nie chcę tego. Dobra, damy ten ładny kominek, bo on jest taki ładny, fajny. Tutaj go damy.
Dobra, żeby było jeszcze tak fajnie klimatycznie. Dobra, to jeszcze tutaj jakoś przystroję i zaraz wam to pokażę. Dobra, widzowie, na razie tak to wygląda tutaj. Tutaj jest taki kominek. Ogólnie tutaj też mogę powiedzieć na drzwiach, na drzwiach, dlatego tutaj powiesiłam. Tak to wygląda, tu czekajcie, poprawię. Dobra, tutaj jest choineczka z prezencikami już na ten. E, tutaj damy to i jeszcze dywanik. Ok, wygląda to tak. Teraz przejdźmy do pokojów. Ok, więc ja już y, wiem, jak to zrobimy. Tutaj będzie pokój syna, a tutaj będzie pokój rodziców, więc dobra. Więc y, tutaj sobie trochę pozmieniamy. Jeśli to ma być syn, co nie, to trzeba trochę jakoś tutaj zadbać, żeby to było jakoś chłopięco trochę, co nie? I żeby też było przy okazji świątecznie. Nie wiem, czy bym nie dała tych śnieżek, chociaż to wygląda trochę tak dziecinnie. To ma być taki już nastolatek, tak jakby. Więc no. Chyba że to damy po prostu. Hmm. Nie wiem, pasuje tutaj, czy nie pasuje? No dobra, zostawmy. Jak coś, to zmienimy. Okej. Okay. Teraz postara, postaram się nie przerywać filmików, filmika, więc tak. Łóżko dałabym takie po prostu, o. Takie bym dała. I obok damy jakąś taką szafeczkę i szafę, której akurat nie będę uzupełniała, ale dobra, trudno. Ten film będzie się pojawiał na odcinkach jak coś, więc no. Tutaj dodamy. Dobra. Jakieś też świąteczne rzeczy trzeba dać. Więc bo tak trochę nie, mało świątecznie tutaj jest, a miał być świąteczny. Więc tak, tutaj damy to. I choineczkę. I tutaj choineczkę. I tutaj. <laughs> Teraz aż chyba aż za bardzo świątecznie. Też nawet nie jest tak bardzo świątecznie. Dobra, żeby tutaj też jakoś wyglądało, co nie? To tak, to jest nastolatek, co nie? Tutaj damy jakieś krzesełko, siedzonko. Hmm. Może tutaj to w ogóle mi nie pasuje. Coś tak cicho, ja bym tutaj dała radio ogólnie. Lub do salonu dałabym radio. Dobra, już wiem, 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 wiem. Dajcie mi to radio. Radio, radio, radio. O, tu jest radio.
Dobra. I tutaj bym dała... Nie, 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 nie. Jakoś tutaj. Trzeba to umieścić. Tak bym zrobiła. Okej. Spoko to wygląda. Tutaj też to bym dała. Ale coś tutaj też bym jednak dała. To. Podgłośnię sobie, bo ja nie słyszę w ogóle tego. Dobra, <laughs> jednak nie. Dobra. Mm. Ale piosenka akurat fajna. Dobra, żeby było tak ten, to może dam to faktycznie siedzonko. No, dobra, może być. Okej, pokój syna gotowy. Jakichś takich dodatków nie będę jakoś koniecznie dawać, bo potem to mogę uzupełnić. Więc teraz czas na pokój rodziców. Damy to takie łóżko. Tu. Nie chcę tego. Tu. Tu. Szafa. Dobra, tak to wygląda. Chciałabym też zobaczyć, jak wygląda ta szafa w środku. Dobra, spoko. No tak jak wygląda? Dobra, spoko, spoko, spoko. Spoczko, dobra. Żeby było świątecznie, damy tutaj świąteczne rzeczy. Pamiętajcie, że jak ja już mówię świąteczne rzeczy, to znaczy, że będzie tyle tutaj świątecznych rzeczy, rzeczy, że szkoda gadać. Dobra. Choineczkę damy tutaj, bo musi być choineczka oczywiście. Damy tutaj to też. No kurde, coś dzisiaj mi ten nie wyszedł domek. Chociaż napiszcie w komentarzu, czy ładny. Tutaj takie coś damy. Taki stoliczek mini. Dobra, to damy. I jeszcze jedno. Świąteczne jedzonko. Hmm. Hmm. Pierniczki, piernichy. Tutaj. Kurczę. Talerzyk. Talerzyk. Pierniczek, pierniczek, pierniczek. Okej. To tak wygląda skończony domek. Napiszcie w komentarzu, czy podoba się Wam i czy chcecie więcej takich i co mam, jaki domek mam zrobić w Toca Boca lub nawet nie domek, może chcecie szkołę. Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Ja się z Wami żegnam, bajo!